Szanowni Państwo, witam serdecznie. Dziś zabieramy Was w niezwykle emocjonalną opowieść, ale opowieść opartą na faktach z życia publicznego i medialnych doniesieniach o człowieku, którego twarz zna niemal każdy Polak. Cezary Pazura, aktor, komik, ikona kina lat 90. i 2000, głos, którego nie sposób pomylić z żadnym innym. Urodzony 13 czerwca 1962 roku w Tomaszowie Mazowieckim, absolwent Łódzkiej Szkoły Filmowej, przez dekady budował pozycję artysty, który potrafi rozśmieszyć miliony, a jednocześnie, gdy trzeba, zaskoczyć dramatyczną prawdą o ludzkiej kondycji. Jego filmografia to tytuły, które weszły do kultury masowej. Killer, Chłopaki nie płaczą, Kariera Nikosia Dyzmy, serial 13 Posterunek, a także role dubbingowe, dzięki którym stał się rozpoznawalny również dla młodszych pokoleń. Ale dzisiaj nie będziemy mówić tylko o rolach i scenach, które zna cała Polska. Bo gdy kamera gaśnie, a światła planu filmowego znikają, zostaje coś, czego widzowie często nie widzą. Życie prywatne, emocje, rodzinne napięcia i ciche dramaty, które nie mieszczą się w żadnym scenariuszu. Właśnie dlatego w ostatnich tygodniach coraz częściej wraca temat, który mocno poruszył opinię publiczną. Tragedia i smutny koniec Cezarego Pazury. Jego żona sprawdziła smutną wiadomość i płakała rzewnie. Brzmi jak nagłówek, który natychmiast przykuwa uwagę. Ale co właściwie może się kryć za tymi słowami? Czy chodzi o zdrowie, kryzys, wyczerpanie, a może o coś, co narastało latami i dopiero teraz wróciło z całą siłą? Warto pamiętać, że Cezary Pazura to postać, która od dawna żyje pod lupą mediów. Był trzykrotnie żonaty, a jego życie uczuciowe, podobnie jak kariera, zawsze wzbudzało zainteresowanie. Najgłośniej komentowane było małżeństwo z młodszą o 26 lat Edytą Pazurą, z którą wziął ślub 1 maja 2009 roku. Razem wychowują troje dzieci i tworzą duet, który w showbiznesie działa nie tylko prywatnie, ale również zawodowo, bo Edyta została menedżerką męża i aktywnie zarządza jego wizerunkiem. I teraz proszę się zatrzymać na chwilę i zadać sobie pytanie, co musi wydarzyć się w domu osoby tak silnej medialnie, aby pojawiły się łzy, strach i poczucie, że coś kończy się bezpowrotnie? Czy to moment, w którym nawet najtwardszy człowiek przestaje udawać, że wszystko jest w porządku? Czy to chwila, w której rodzina zostaje sama z ciężarem, którego nie da się rozładować żartem? Dzisiaj pokażemy Państwu, jak rodzi się legenda, jak buduje się sukces, jak wygląda rodzina w blasku reflektorów i dlaczego czasem jedno krótkie zdanie, jedna wiadomość, jeden telefon potrafią zmienić wszystko. Cezary Pazura nie wszedł do świata rozrywki z dnia na dzień. To nie był jednorazowy strzał i nagła popularność. Jego kariera rozwijała się jak fala, narastająca, coraz silniejsza, aż w pewnym momencie stało się jasne. Pazura to nazwisko, które przyciąga widownię jak magnes. W latach 90. polskie kino szukało nowych ikon. Transformacja, zmiana społeczeństwa, inne tempo życia, nowy język codzienności. Wtedy właśnie Pazura zaczął być kojarzony z czymś więcej niż tylko rolą. On stał się symbolem energii, ironii i zwykłego chłopaka, który mówi jak ludzie na ulicy, ale potrafi to zamienić w popkulturowy fenomen. Widzowie zapamiętali go jako postać, która potrafiła rozładować napięcie śmiechem. Jednak w jego filmach często było coś jeszcze. Nerw czasu, stres życia, presja oczekiwań, frustracja codzienności. I to właśnie sprawiało, że publiczność czuła, że on gra prawdę. Pazura udowodnił też, że nie jest tylko aktorem jednej emocji. W jego dorobku są role komediowe, dramatyczne, epizody, dubbing i występy telewizyjne. A każda dekada przynosiła nowe wyzwania, bo utrzymać popularność w Polsce przez tyle lat to sztuka sama w sobie. Ale równolegle z zawodowym szczytem narastało też coś, o czym mało kto mówił głośno. Cena sukcesu. Bo im większa rozpoznawalność, tym mniejsza prywatność. Im większa kariera, tym więcej ludzi, którzy czują się uprawnieni do oceniania każdego kroku. W pewnym momencie nazwisko Pazura przestało być tylko nazwiskiem aktora. Stało się marką. A marka, jak wiemy, musi działać bez przerwy. Widzowie chcą nowości, portale chcą tematów, telewizje chcą cytatów, a rodzina, rodzina chce spokoju. I tu pojawia się wątek, który dziś jest kluczowy. Edyta Pazura, żona, partnerka, menedżerka, osoba, która stoi obok, ale jednocześnie niesie część ciężaru, którego nie widać na czerwonym dywanie. To właśnie w takich relacjach często rodzi się wielka siła, ale też wielkie napięcie, bo kiedy dom staje się centrum zarządzania wizerunkiem, a każdy dzień ma swój rytm medialny, bardzo łatwo przeoczyć sygnały ostrzegawcze. Zmęczenie, przeciążenie, spadek odporności psychicznej, stres i nieustanną presję. I proszę zauważyć, jak działa mechanizm show biznesu. Publiczność widzi uśmiech, zdjęcie, nagłówek, krótkie nagranie, Ale nie widzi bezsenności, nie widzi milczenia w kuchni, nie widzi tych momentów, kiedy człowiek patrzy w telefon i jego twarz nagle gaśnie. Czy właśnie tak wyglądał ten dzień, o którym mówi? Dzień, w którym żona Cezarego Pazury sprawdziła wiadomość i nie mogła powstrzymać łez? Zanim do tego dojdziemy, musimy zrozumieć, że prawdziwy dramat nie zawsze przychodzi z hukiem. Czasem zaczyna się od drobiazgów, od przemęczenia, od napięcia w domu, od presji, której nikt nie chce przyznać. A w świecie wielkich nazwisk najtrudniej jest powiedzieć: nie daję już rady. Gdy media zaczęły pisać o związku Cezarego Pazury z Edytą, w przestrzeni publicznej pojawiło się jedno słowo: kontrowersje. Różnica wieku była tematem numer jeden. On, dojrzały, ugruntowany w branży, znany od lat. Ona, młoda, świeża, spoza świata wielkich kamer. Z perspektywy czasu wiemy, że ich relacja nie była chwilową sensacją. Poznali się w 2007 roku, a historia ich spotkania była wielokrotnie opisywana. Pociąg, praca w Warsie, zwyczajne okoliczności, które przerodziły się w coś poważnego. A potem wydarzenie, które formalnie postawiło kropkę nad i. Ślub 1 maja 2009 roku. I to właśnie wtedy zaczęła się nowa epoka w życiu Pazury. Epoka, w której nie był już tylko aktorem i osobowością medialną, ale przede wszystkim mężem i ojcem w rodzinie, która miała swoją dynamikę, swoje emocje i swoje ciche zmagania. Warto przypomnieć, że Cezary Pazura ma także dorosłą córkę z pierwszego małżeństwa, Anastazję, urodzoną w 1989 roku. Ten fakt również budził dyskusję, bo różnica pokoleń w rodzinie bywa nie tylko ciekawostką, ale realnym wyzwaniem emocjonalnym i organizacyjnym. W małżeństwie z Edytą Pazurą para doczekała się trojga dzieci. Amelia 2009, Antoni Józef 2012, Rita 2018. To już nie był tylko związek dwóch osób. To był dom, który działa w rytmie szkoły, obowiązków, pracy, wyjazdów i medialnych zobowiązań. A im więcej elementów w tej układance, tym łatwiej o przeciążenie. I tu pojawia się temat, który wielu widzów pomija, a który w rzeczywistości jest kluczowy. Edyta nie jest jedynie żoną gwiazdy. Ona od lat buduje własną pozycję, działa w social mediach, podejmuje projekty, ale przede wszystkim, jak podkreślają media, została również menedżerką męża. A to oznacza, że emocje prywatne mieszają się z odpowiedzialnością zawodową. W normalnym domu można czasem wyłączyć pracę. W domu, który jest jednocześnie centrum medialnej marki, wyłączyć się nie da. I właśnie dlatego w pewnym momencie związek zaczyna przechodzić testy, których nie widać na Instagramie. Czy rozmawiamy jak mąż i żona, czy jak zespół?
Czy umiemy jeszcze odpocząć, czy tylko realizujemy kolejne zadania? Czy umiemy się przytulić bez presji, bez telefonu, bez planów? W takich warunkach nawet jedna zła wiadomość może zadziałać jak zapalnik. Bo kiedy człowiek jest zmęczony, zestresowany, przepracowany, jego reakcje są silniejsze, bardziej nagłe, bardziej emocjonalne. Dlatego, gdy mówi o sytuacji, w której żona sprawdziła smutną wiadomość i płakała rzewnie, część widzów od razu myśli o najgorszym. Ale bardzo często smutna wiadomość w świecie gwiazd to nie tylko tragedia w sensie dosłownym. To może być diagnoza, pogłoska, decyzja zawodowa, cios w reputację, informacja o kryzysie rodzinnym albo coś, co uderza w poczucie bezpieczeństwa. I tu rodzi się kluczowe pytanie. Czy ta historia dotyczy końca pewnej epoki w życiu Pazury? Nie końca życia, lecz końca etapu, kariery, wizerunku, spokoju, stabilności. Bo czasem smutny koniec to nie tytuł dramatyczny, tylko opis momentu, w którym człowiek rozumie, że nic już nie będzie takie jak dawniej. Tragedia, smutny koniec, łzy, żona płakała. To słowa, które uruchamiają w ludziach natychmiastową reakcję. Nie da się przejść obok nich obojętnie, szczególnie gdy dotyczą osoby, którą znamy od lat. Ale co jest sednem tej sytuacji? Po pierwsze, musimy powiedzieć jasno, w świecie publicznym Cezary Pazura przez lata był kojarzony z humorem, energią i dystansem. Dlatego każda informacja sugerująca kryzys emocjonalny czy dramat w rodzinie działa mocniej niż u celebryty, który od zawsze grał na sensację. Po drugie, wizerunek tej pary był przez lata budowany na wspólnocie, współpracy i stabilności. I nawet jeśli pojawiały się komentarze o różnicy wieku, to oni wielokrotnie pokazywali, że potrafią przetrwać ocenę ludzi. Więc kiedy pojawia się sygnał, że w ich domu wydarzyło się coś, co doprowadziło do płaczu i załamania emocjonalnego, widzowie od razu pytają, czy to był moment krytyczny, czy coś wymknęło się spod kontroli. W show biznesie najtrudniejsze są te chwile, kiedy sprawy prywatne nagle stają się publiczne. Wystarczy jedno zdjęcie, jedno zdanie, jeden wpis, jedno niepokojące milczenie i fala rusza. A teraz proszę spojrzeć na to reportersko. Łzy nie biorą się z niczego. Łzy w takim środowisku oznaczają, że emocje zostały przekroczone, że ktoś poczuł bezsilność. I w tym momencie wchodzimy w najważniejszą warstwę tej historii.
Czy Cezary Pazura, człowiek sukcesu, zapłacił emocjonalną cenę za życie na pełnych obrotach? To pytanie nie jest plotką. To pytanie jest rzeczywistością tysięcy znanych osób, które przez lata dostarczają rozrywkę, a jednocześnie walczą z czymś, czego nikt nie chce widzieć. Wielu artystów mówi po latach: najbardziej bałem się nie krytyki, tylko ciszy. Ciszy po telefonie, ciszy po wiadomości, ciszy, gdy nagle pojawia się coś, czego nie da się odwrócić. I właśnie w tej ciszy często rozgrywa się dramat, który tytuły próbują zamknąć w jednym zdaniu. Tu powstaje kulminacja, bo jeśli żona naprawdę sprawdziła wiadomość i płakała, to znaczy, że była to wiadomość, która nie była błaha. To mogła być informacja, która dotknęła fundamentu zdrowia, rodziny, przyszłości, bezpieczeństwa. A im mocniej media naciskają, tym trudniej ochronić najbliższych, bo można udawać przed widzami, można uśmiechać się na ściance, ale w domu człowiek zostaje sam ze sobą. I właśnie dlatego dzisiejszy materiał nie jest o plotce. Materiał o tym, jak cienka jest granica między wizerunkiem wszystko jest dobrze, a prawdą, że nawet największe gwiazdy mogą przeżywać moment, w którym grunt usuwa się spod nóg. I teraz, szanowni państwo, najważniejsze. Czy to był sygnał, że w życiu Cezarego Pazury zaczyna się najtrudniejszy rozdział, taki, którego nie da się już zagrać? Bo czasem największą tragedią jest nie to, co widzi kamera, tylko to, co dzieje się wtedy, gdy kamera jest wyłączona. Szanowni Państwo, w tej historii jest coś, co zostaje w głowie długo po wyłączeniu filmu. Bo gdy opadają emocje, przychodzi refleksja. Dlaczego ten temat tak porusza? Cezary Pazura to przecież nie jest celebryta jednego sezonu. To nazwisko, które towarzyszy Polakom od dekad. W domach, w cytatach, w memach, w kultowych scenach filmowych. I być może dlatego każdy sygnał, że dzieje się coś złego, uderza w ludzi bardziej, niż by się wydawało. Bo gdy człowiek widzi artystę przez lata, zaczyna traktować go jak część własnej historii. Pamiętam, jak oglądałem go w telewizji. Pamiętam, jak śmiałem się z tej sceny. Pamiętam, jak jego głos był w moim dzieciństwie. I nagle ten sam człowiek staje się bohaterem nagłówka o tragedii, łzach i smutnym końcu czegoś ważnego. To budzi strach, ale też ciekawość, co jest prawdą, a co medialnym skrótem. Jedno jednak pozostaje pewne. Wizerunek osoby publicznej często przypomina idealną fasadę, a fasada pęka w najmniej spodziewanym momencie, szczególnie wtedy, gdy pojawia się zmęczenie, presja i ciężar odpowiedzialności za rodzinę oraz karierę. Edyta Pazura, jako partnerka i menedżerka, jest w tej historii kimś więcej niż tłem.
Jeśli rzeczywiście emocje sięgnęły zenitu, to nie jest to scenka z internetu. To jest sygnał, że coś mogło być naprawdę trudne, bo nikt nie płacze rzewnie bez powodu. Nikt nie traci kontroli nad emocjami, jeśli nie czuje, że sprawy wymykają się spod ręki. I w tym miejscu pojawia się temat, który widzowie rzadko dopuszczają do głowy. Czasem smutny koniec nie oznacza końca życia, tylko koniec spokoju. Koniec poczucia, że wszystko jest przewidywalne. Koniec pewnego obrazu świata, w którym gwiazda zawsze daje radę. Może właśnie dlatego ten temat działa jak magnes, bo każdy z nas zna moment, w którym jedna wiadomość potrafi zmienić dzień, a czasem całe życie. I teraz proszę zwrócić uwagę, jak zmienia się odbiór Pazury w oczach ludzi. Już nie tylko jako komika, nie tylko jako aktora, ale jako człowieka, który także może się bać, martwić, walczyć o rodzinę, szukać stabilności. Szanowni Państwo, to jest ten punkt, w którym ta historia robi się naprawdę mocna. Bo zaczynamy rozumieć, że Showbiznes to nie tylko świat świateł. To także świat, w którym bardzo łatwo się wypalić. I czasem to właśnie najbliżsi, żona, dzieci, widzą pierwsi, że coś się dzieje. Zanim zobaczą to widzowie, zanim zobaczą to media. Jeśli podoba Wam się ten format, zostawcie lajka i zasubskrybujcie kanał. Dziękuję, że byliście z nami.